Trudno znowu było wygrać, wyszarpać, że tak powiem, te punkty, ale udało się, pokonaliście Serbów, dwa punkty są, tak jak mówiłeś przed meczem, po polskiej stronie.
No na pewno mamy dwa punkty, to jest najważniejsze. Styl na pewno nie był jakiś porywający, mam nadzieję, że z meczu na mecz będziemy grać coraz lepiej, ta piłka będzie wyglądać, nasza gra będzie wyglądać lepiej, tak? Także no, cieszą dwa punkty, tak? To mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy i patrzymy teraz w przyszłość, czyli na mecz z Macedonią.
Możesz obiecać kibicom, że takich nerwówek nie będzie już więcej?
No, życzymy sobie tego i kibicom, <laughs> byliśmy o wiele zdrowsi, ale co zrobić, taki jest sport, nie jest łatwo wygrywać przyjemnie i lekko, także no, będziemy grać do końca, mam nadzieję, że Macedonią będzie, życzę sobie tego, żeby był podobny rezultat jak teraz.
A oglądaliście mecz Francja-Macedonia?
Tak, widzieliśmy kawałkami, myśmy przygotowali dużo meczu, ale tak, zespoły serbskie przygotowane bardzo dobrze, widać, że ta piłka ręczna na najwyższym poziomie i tu z nikim nie będzie łatwo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.